Nazywam się Grzegorz Widomski, prowadzę gospodarstwo rolne w województwie kujawsko-pomorskim, gmina Mogilno, o powierzchni stu czterdziestu hektarów. Główne uprawy to kukurydza, pszenica, jęczmień oraz ziemniaki. Do zakupu Axisa namówił mnie Karol Pogorzelski z Kuhna. Przekonał mnie tym, że rozsiewacz jest dobrze wykonany, precyzyjnie wysiewa nawóz, ma system E M C no oraz jest bardzo prosta obsługa. Teraz Wam pokażę, jak prosto ustawia się rozsiewacz.
Cześć Grzesiek, słuchaj, tutaj mamy właśnie monitor Raucha, quantron A i tutaj co najważniejsze dla Ciebie jest w systemie E M C masz współczynnik przepływu na lewą i prawą stronę niezależnie. To jest bardzo ważne, żeby właśnie wiedzieć, z jaką prędkością sypuje się nawóz. Jeżeli będziesz mieć blokadę z którejś strony, powiedzmy to jest lewa, to jest prawa komora w rozsiewaczu, to wtedy ten współczynnik się zmieni. To jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o precyzję wysiewu i o ustalanie dawki, bo to jest jedyny rozsiewacz, który potrafi kontrolować lewą i prawą komorę niezależnie. To jest ważne, tak? Dzisiaj będziemy rozsiewać amofoskę z grupy azoty i tutaj dzięki aplikacji możemy sobie wybrać, jakie wartości są potrzebne dla nas. Tutaj mamy trochę wstawić, będziemy musieli dodatkowe informacje. Wchodzimy w ustawienie nawozu, prawda? I tutaj dawkę zostawiamy te sto pięćdziesiąt kilogramów, dwadzieścia metrów szerokość robocza. Współczynnik przepływu jest jeden przecinek siedemnaście, tego nie musimy zmieniać. I punkt podawania. Tutaj na aplikacji mamy cztery, więc zmieniamy na pozycję cztery. Ok. I nam się przestawił rozsiewacz do pozycji cztery. Więc to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o to. Mamy dawkę ustaloną. Przy wysiewie granicznym też mamy dodatkowo obniżoną wartość. Więc tak naprawdę mamy maszynę przygotowaną, tylko byśmy musieli przestawić jeszcze wysiew graniczny. Więc prosto.
I to wszystko.
I to jest wszystko, tak? Więc jest prosto, intuicyjne, jeżeli chodzi o to, nie potrzeba robić próby kręconej. Więc mamy tutaj, e, tak wygląda to ustawienie rozsiewacza. Jest ok?
W tym rozsiewaczu nie musimy robić próby kręconej. Dodatkowo dzięki tej nakładce, którą posiadam, to jest dodatkowo tysiąc pięćset litrów, obsiewam większą powierzchnię z prędkością od dziesięciu do piętnastu kilometrów na godzinę. Jest to szybciej niż w poprzedniej maszynie, którą posiadałem. Oprócz rozsiewacza Axis w swoim gospodarstwie posiadam dodatkowo dwa pługi, pięcioskibowy i sześcioskibowy, siewnik punktowy planter, opryskiwacz zawieszany z przednim zbiornikiem. Gospodarstwo przejąłem o powierzchni dwudziestu pięciu hektarów, w tej chwili jest sto czterdzieści hektarów. Na pewno będę je powiększał oraz będę uzupełniał o kolejne maszyny tej marki.